Nie, to się zastanawiam.
No ta muzyka jest najgorsza w menu.
No! A mi nie działa. Macie, działa ci?
Ale nie wiem, co robić. Normalnie start new game czy co?
Tak, na pewno, na pewno.
No custom story. Super, on za głośno. To przecież wydostałem się przez muzykę.
To zamknij ryj. To jest tak biedna pora. Jesteście kretynami.
O, mam.
Najgorzej będzie, jak mi ktoś wejdzie do pokoju.
Boże, nic mi nie mów, nie? Ja za sobą mam szafę z lustrem.
Pozdrawiam ciebie.
Ja miałem Master Sound 10, pozdrawiam.
Gramy dalej.
To ja... Dobra. To już wchodzę, start.
Ale custom story, nie?
No tak.
Gra mi się wyłączyła. Całe szczęście. A nie, włączyła się. <gasps> Bieda, co to?
Nic nie mów mi się.
Ale ciemność.
Loading? Loading?
<clears throat>
Nie odradzajcie się do tyłu.
Cicho.
Jestem osrany.
Cicho.
Bieda!
Cicho siedź.
Super! Przecież się nie odwrócę, nie ruszę się.
<laughs> Ej, ale ciemno.
No bieda. Ja się mega cygą gra w tą grę.
Co?
Jestem załamany.
Super, z tyłu nic nie było, kretyn.
Łóżko, super, fajnie. Powiedzcie mi, jak się ekwipunek jest.
O, tab.
No.
Dzięki, dzięki.
<laughs>
Ryj.
Cicho.
Ryj.
Ej.
Ryj. Ale powiedz co?
Nie!
No to ja nie gram. Ej, co? No Radek.
No co?
Myślę, że się gra zwiesiła, super. Ej, no czemu to się...
Exploring, exploring, exploring. O, pierwsze drzwi.
No nie zrobiłeś wszystkiego w tym pokoju.
No co trzeba zrobić? Super, my przechodziliśmy...
Podejdź. No nie wiem. Tu jest komoda przy łóżku.
Super, otworzyłem szafę, a w niej ciemno.
Ja się boję iść.
Ja też.
Ej, tu jest skrzynka. Jest lampa. Macie lampę?
Nie.
Super! Dobra, nie gram w tą grę, nie? Super, nie jestem załamany.
Dwa worki, super.
<gasps> Ja się boję tej kartki wziąć. Radek, pewnie robaka się przestraszyłeś.
Pewnie.
Mhm.
No ja... Ej, no ja nie mogę w to grać.
Czemu?
<gasps> O kurwa!
Znalazłem klucz.
O!
Znalazłem klucz.
Mati, nie wiesz tej kartki!
Ja znalazłem klucz.
Wziąłeś tą kartkę?
Jaką kartę? Ja znalazłem klucz.
Bo ale weź tą kartkę!
Jaką kartkę?
Ta maska wyskoczy. Będziesz patrzył się na łóżko, to na łóżku będzie maska. <gasps>
Kurwa.
Mati, wziąłeś ten klucz?
Cicho. Klucz zaraz wezmę.
No chuj z kluczem, Mati, bierz!
Cicho.
Mati, idź do łóżka i weź karteczkę. I trzym caps lock. No weź tą kartkę. No weź! No weź tą kartkę. Mati!
No ja się przestraszyłem tej kartki.
Ja też.
No super, a weź klucz, to się załamiesz.
Wziąłem.
Wziąłem. Się ciemno zrobiło.
A mi wyskoczyło to, że niby zombiak idzie. To takie.
No.
Mati, jak to życie?
Kurwa, jakie życie.
Ej, zombiak was gonił?
Ryj?
Jej.
Czyli że gonił.
Nie.
Nie?
No bo super, wziąłem klucz i nagle było to.
Ja ten za mną pojawił się ten.
Nie no, ja nie mogę w tą grę grać o tej porze.
Może nie gramy.
Nie. Ja w popołudnie mogę.
Hej, suczki, suczki, na, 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 na.
Ja nie mogę. Ja wychodzę z tej gry.
A ja gram, haha.
No co se graj? A trzym caps lock.
A się osam.
Załamany. Po prostu tak załamany.
Nie, ja tu jestem po chorobie, ja tu nie mogę grać. Nie, mój dom zbytnio straszny, ja mam za dużo rzeczy. Odwrócę się, to stoi wiatrak taki na nóżce, super. Spojrzę się w prawo, mam śmietnik.
Jaki wiatr? Ja olej znalazłem.
Kurwa, Macie, jeszcze z tego pokoju nie wyszedłeś?
To nie.
Ale nie zagląd...
Ja wyszedłem z gry.
Ja idę w pierwsze drzwi po prawo.
A ja... Dobra, po prawo? Okej, to ja też idę.
No. Jak byłeś na tym łóżku... Czekaj.
Nie, no, ale na prawo? Nie, na lewo. Czy na prawo?
No, na prawo, bo po lewej stronie masz łóżko.
Tam nie ma łóżko na prawo.
No, po lewej, nie po prawej.
Winiarnia jest na prawo.
Poczekaj, zaraz ci powiem.
Kurwa. Ryj, ryj, ryj.
Tak, winiarnia.
Kurwa, młot.
Idę do niej.
<gasps> Co to jest za świnia?
Zamknij się. Zamknij dupę.
What the fuck? Świnia w piecu. I popiół.
Bieda.
Co ty gadasz?
Bieda. Dobra, tu jest olej. Dobra.
He. No.
Ciorki, kurwa, 1000. Ja się boję szaf, bo pamiętam, ktoś otworzył szafę i tam był zombie. Taka głowa była.
Buddy in your channel timed out.
Super.
Ryj! Kurwa, prądu nie ma, czy co? Dobra, spokojnie.
Banan, oddychaj, ze spokoju.
Spokojnie, skrzyneczki.
Jak tam gra, ja tutaj sobie spokojnie na fejsie siedzę. Ja wymiękam przy tej grze, ja jestem załamany.
Mati idzie? I co, Mati, byłeś... Co tu, kurwa? Mati, byłeś na prawo od tej winiarni?
Ja jestem winianie.
Nie, najgorszy jest początek.
Nie, ja jestem winianie, jestem.
Jesteś?
No. Odkryłem tą świnię, o którą ci chodziło.
Fajna, nie? Rzucę nią o sufit.
O, poczekaj, spróbuję ją na tej drugiej. Czy coś się stanie? Nie. Okej. Idziemy dalej.
Dobra. Mati, chodź teraz na lewo. Tu nic nie ma.
No tam te drugie drzwi, nie?
Jestem załamany, bo kiedyś sobie biegałem z zombiakiem i go rzucałem czymś tam i się z tego śmiałem, a teraz jestem osrany, jestem załamany.
No, ale nie, bo są jeszcze z przodu. Ja tak samo.
Ja jestem osrany. Dobra, są schody.
I co, Mati, teraz te drzwi na wprost?
No, tam są schody. Są schody. Idę do góry.
Czekaj, cicho, cicho. Czekaj za mną, dobra, idź, idź, idź. No dobra. Raz, dwa, trzeci schód, czwarty, piąty.
Ja jestem już przy drzwiach.
Lampecz. W drzwiach?
No.
Wbijaj.
<laughs> Mati pierwszy.
Ej, zamknięte. Trzeba klucza użyć, Mati.
He. He.
Klucza! Tab! Dwa razy lewy.
No żeby Mati pierwszy raz,
Jak nie pasuje?
A na już jestem ten.
pierwszy to zrobił, nie? Banan.
Nie pasuje, nie pasuje. To cofamy.
Super.
Ja się boję, że teraz coś wyskoczy.
Jak się nam używało? F?
Mati, otwieraj szafy. Ja się boję szaf otwierać.
No. Ale szafy trzeba otwierać.
Ryj.
Bo zombiak cię będzie gonił, to do szafy od razu.
Ryj. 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 Co to kurwa jest? Korki.
Ej, Mati nie wie.
Cii, ryj.
Mati nie wie o tym.
Nie grasz.
Wiem, wiem.
Ryj.
Że to szafy muszę się schować.
A to powiedz Matiemu, że jak cię zombiak będzie gonił, no to do szafy.
Ryj.
No tak. Albo w ciemne miejsce.
Zamykasz i...
Co to kurwa? Ja mam za... Ja muszę usunąć wyobraźnię. Jestem załamany. Ja sobie wyobraziłem, że tam stoi zombiak w szacie i ja go widzę teraz.
W szafie?
<gasps> Co to było? Co to było? U kogoś chyba...
A jednak to jest latarnia?
Co to było? Ktoś na tesie jakiś... Co to było?
Backstage.
Nie, Baxtera nie ma.
Super.
Się wystraszyłem. Ryj. Co to było?
Jak ja się cieszę, że w końcu nie jestem sam w chałupie, nie?
Że co?
Ja byłem sam w chałupie od paru Teraz jak miałbym iść spać, chyba bym się... Chyba bym kurwa banan cię odwiedził nagle, nie?
Na pewno. Ty. Kurwa Mati, jestem kurwa geniusz. Ej, jesteś w winiarni?
Hmm? Tak, no mogę, no jestem.
Zamknij drzwi za sobą lepiej, bo ja się cykam. Ja tu barykaduję, beczkami zabarykadowałem się już.
No i co?
No i tam masz... Idziesz, tam był ten świniok, nie? I masz postawione takie skrzynki, nie?
No. No.
To weź się poprzerzucaj i tam, jak je poprzerzucasz, to tam jest tajne przejście i tam są drzwi. Ukryte.
Aha, super.
Znalazłem. Masz?
Wygooglował.
Nie.
Hen.
No, to wbijaj.
No już ci.
<laughs> Mati pierwszy.
<gasps> Co? Mega bieda! Mega kropla potu mi się spadła, się wystraszyłem. Jestem załamany, jaki się spociłem. I klucz mam. Ciało! Ciała!
Cicho.
Ale się Jeszcze się zabarykaduję, czekaj.
Ja pierwszy.
Dobra. Mati, wbijasz?
Czekaj.
Dobra.
Czekaj.
Ładuję się, ładuję się.
No widzę.
O!
Świeczka. Jest zapalniczka znaczy się.
Jestem osrany.
Ja też.
Dobra, Mati.
Cicho, cicho, poczekaj, czekaj.
Jesteś?
I tak jestem. My key broke when I use it. Maybe there is another key down here.
Ej, no ja bym się poszedł oddać, ale się boję, że ja zrobię pauzę i przyjdę, to się coś wyskoczy.
Kurwa. Jakieś deski.
Ja się boję do kibla iść nawet. Super.
Ej. Droga tu jest zawalona.
Ryj. Boję, bo ja tam nie idę.
Ja idę.
Ryj, ryj, ryj. Idziesz?
No idę.
Idź, idź, idź. Ja tu...
Kurwa, kolejne drzwi, kolejne drzwi.
Drzwi? Ej, tu jest zakręt!
Tak, właśnie.
Byłeś?
Tak, i za tym tam są drzwi. Po tym zakręcie są drzwi. Nawet dwa.
Raszuję, raszuj!
Nawet dwie. Dwie.
Macie po lewej są drzwi, widzisz?
Cicho. Po lewej i wprost. Ja idę po lewej.
Mati. Wejdź. Ej, no mi się srać chce. To są jakieś ciała, Mati.
To są zbroje.
Widzisz? Mati, żyjesz?
Tak, żyję. To są zbroje, idiota.
Mati!
Ty poszedłeś wprost czy w lewo?
Super, z taką komunikacją mam grać.
Banan!
Co?
Ty poszedłeś w lewo czy prosto?
W lewo.
No tak, i tam są zbroje. Trzy.
Nie wystraszyłeś się tych manekinów?
Nie. Jakich manekinów?
Weszłeś w te kolejne?
Za nimi jest przejście, ja idę w to przejście.
Ciu, ryj. W jakie? Jak za nimi?
No, za nimi są dwie beczki.
Ej, he, dobra, czekaj. Idę.
No ja właśnie też. Jest kamień.
Idziemy, dobra. Jaki kamień? He, jest kamień, wezmę w łapę, w łapę.
W środku.
I na lewo patrzymy. Co to jest?
O, jest olej i ten.
Jaki olej? Oliwa i ten.
Oliwa.
I coś jeszcze. Na chwilę.
No.
Dobra.
O.
Piecyk.
A w piecyku zażarzony węgiel. Dobra.
Ej, jest klucz na tym. Ej, weź ten klucz. Widzisz?
Hej, jest. A lost key.
Co? Ostatni?
No, piszę a lost key.
Aha. Czyli stracony. Jakiś może jest zgubiony.
Może.
Dobra, idziemy, cofamy, nie?
Mhm.
Nie? Mati?
Tak. Nie idziemy w to.
Mati. Ryj.
Jej.
Ryj.
Jej.
Ryj.
Jej. Dobra.
No Mati, teraz są takie od celi drzwi i takie tam drewniane, nie?
Tam, przy których stoi jedna
Tak.
To chodź do tych drewnianych.
beczka. Tam, gdzie stoi jedna beczka? Z nimi?
Idziesz?
Ballada sulla manore.
No chyba, tak.
Mati.
Tak, idę.
Do tych drewnianych, tak?
Ale on... Aha, dobra.
Nie do tych, co są takie jakby od celi.
Tam jest ręka, pozdrawiam.
Jaka kurwa ręka?
Ty poszedłem.
Ryj. Jaka ręka?
No jak ten. Są te...
To są nogi. Aha, na ziemi ręka, to jest...
No.
Dobra. <gasps> Mati, otwórz! Nie! To jest to, co wtedy! Mati, otwórz to coś, tą babkę.
Czekaj.
Otwórz ją.
He, tam jest
Czekaj.
Ja się jej boję
żelazna dama?
Czekaj.
otworzyć. Bo ja przez tą babkę...
Tam jest żelazna dama?
Zamknęły się drzwi.
Co?
Tutaj.
Co?
Drzwi się nagle zamknęły. I w środku jest klucz i jakaś statuetka.
Ja nie gram. Ryj. Ryj. Gdzie w środku?
Tak.
Stefano?
Ale Mati w środku tej gościarki?
Tak.
I konik?
Ale drzwi się...
O nie!
Ale nie
I złoty konik?
Nie!
<laughs> Nie gram.
Żelazna dama.
Dobra, ja nie gram.
Nie, nie, nie. Nie, dobra, ja kończę.
Kurwiłeś, nie gram, Mati. Się wkurzyłeś.
O kurwa.
No Mati, wkurzyłeś mnie, ja nie gram.
Nie, ja też nie gram. Pierdolę to.
Siła was, nie?
Ja jestem osrany.
Ale co tam było, Mati?
Nagle z tyłu za mną był taki mega chwilę i obróciłem się, tam gościu zwisał.
Ja tu koszulka już przepocona, kurde. Jestem
Ej, nie,
Ja nie.
załamany.
ja wyszłem z tego. Ja mam dosyć. Ja chcę zasnąć.